Siema! Witam wszystkich w dziewiątym odcinku Polacy w Anglii. Dzisiaj poruszę ważny temat. Zasiłki, czyli tak zwane benefity. Bardzo ważny temat, więc zapraszam. Powiem o tym bardzo ogólnie i bardzo konkretnie. Jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to zapraszam do oglądania, ponieważ wiedza o zasiłkach się przyda. Szczególnie jeżeli możecie ubiegać się na przykład o zasiłki, no to można skorzystać na tym finansowo. A jeżeli mieszkacie poza Wielką Brytanią, to też zapraszam do oglądania, ponieważ dodatkowa wiedza o wyspach zawsze się może przydać, szczególnie na tak ciekawy temat jak zasiłki. No więc zaczynajmy. System zasiłków w Wielkiej Brytanii jest trudny i skomplikowany, więc y, trzeba ubiegać się o, o te zasiłki na trzy, trzy różne rodzaje. Jak się ubiegać? Albo przez telefon, albo przez internet, albo do niektórych urzędów można pójść osobiście. Więc trzeba złożyć aplikację przez telefon, internet lub osobiście i następnie czekać na odpowiedź urzędu. Urząd może nam powiedzieć tak albo nie, czy się kwalifikujemy na za- dany zasiłek, czy nie. Wtedy urząd zweryfikuje naszą sytuację i wtedy nam da odpowiedź. I zależy to od wielu rzeczy. Masa rzeczy, no takich, takie na przykład jak, przytoczę tylko niektóre przykłady. Jak czy macie pracę, czy nie macie pracy, ile zarabiacie, yy, czy macie dzieci, jak długo jesteście w Wielkiej Brytanii i wiele innych pytań może paść. Gdzie złożyć aplikację? Wszystkich benefitów nie załatwicie w jednym urzędzie. Od, od, od tego jest kilka różnych urzędów. Niektóre można załatwić przez internet, te, telefon, a niektóre tylko osobiście. Jeśli chodzi, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na ten temat, można poszukać informacji w internecie, na stronach rządowych, takich jak między innymi gov kropka U K i następnie wybrać opcję Benefits, albo kontaktując się z urzędem bezpośrednio i pytać się, czy w danej sytuacji przysługuje ci zasiłek, czy nie, i jeżeli tak, to czy można złożyć aplikację o ten zasiłek. Więc w tym filmiku nie mówię, że dostaniecie zasiłki, tylko mówię, że jest taka możliwość, że można się ubiegać o różne zasiłki i to urząd zweryfikuje i, i on podejmie decyzję tak czy nie. Czy się spełnia ich wymogi, czy nie.
No więc, nie będę Was zanudzał, mówiąc o każdym beneficie dokładnie i osobno. I jakie warunki trzeba spełnić, żeby się na niego kwalifikować. Bo ten filmik miałby dwie godziny. A moje filmy są krótkie, konkretne i na temat. Mówię jak jest. Pozdrawia Was Karol Gollnik.